Taki niepozorny trawnik, a można tu spotkać całkiem fajną karmę dla ryb. Jak się dobrze przyjrzycie, to jest tutaj całkiem sporo mszycy. I taką oto mszycą możecie jak najbardziej karmić swoje ryby. Co zobaczycie zresztą w dalszej części filmu. Zbiór udany, całe wiadro mszyc. Idziemy karmić. Od pierwszej, najprostszej metody karmienia mszycami, czyli po prostu wrzucamy mszycę razem z liściem do akwarium. Mszyce po jakimś czasie zaczną schodzić z liścia, no i zostaną wyjedzone. Tutaj wrzuciłem do szczupieńczyków karłowatych. To są jedne z ryb, które bardzo dobrze mszyce wcinają, ale właściwie wszystkim karpieńcowatym mszyca naprawdę robi za bardzo dobry pokarm. Nadaje się jak najbardziej do karmienia i to jest tak zwane superfood dla karpieńcowatych, z tego względu, że one po tym bardzo dobrze składają ikrę i te tarła są bardzo, bardzo obfite. A tutaj mamy sposób numer dwa karmienia, czyli po prostu takie pędy, na których są mszyce, trzeba w miarę możliwości opłukać w wodzie. Mszyce zostają nam tutaj w, w wiadereczku. No i już karmimy tymi oto mszycami, wlewając je po prostu do akwarium dla ryb. Tak jak już mówiłem, gupiki, wszystkie proporczykowce, szczupieńczyki, to jest jedna z najlepszych karm dla nich. Nic lepszego nie wymyślicie. Tutaj mam te nowe notropisy, co z papią przywieźliśmy do Polski. Też im dam, niech sobie obgryzą. Te liście ja po prostu wrzucam do akwarii. Z racji tego, że za piętnaście dwadzieścia minut one będą wszystkie z mszyc obie- objedzone i można je bez problemu wyciągnąć. Nie stanowi to jakiegoś super wielkiego problemu. A tak jest po prostu wygodniej niż myć te wszystkie z mszyc, tym bardziej, że one, jak widzicie, się dosyć mocno trzymają. Zobaczcie, jak ułaru wpierdzielają te mszyce. Na takim mszycowym pokarmie ryby mega szybko rosną. To mogę wam powiedzieć od razu, że przyrosty są naprawdę imponujące. Ja się nauczyłem mszycami karmić, jak miałem karłowate kameleony z Madagaskaru. Z racji tego, że one głównie odżywiały się mszycami u mnie, bo nic mniejszego po prostu dla nich nie miałem. Zacząłem też przy okazji zbierania mszyc dla kameleonów karmić nimi ryby. Ryby naprawdę fajnie na tym rosną. A teraz jest pora roku taka, że tą mszycą można sobie karmić, bo jest jej naprawdę dużo. Jak się przejdziecie, ja tu byłem przed hodowlą sto metrów dosłownie od hodowli, nazbierałem mszycy praktycznie całe wiaderko.
W jednej nocce wszystkie mszyce zostały wyjedzone co do zera, a rybki zadowolone. Widać pełne brzuszki. Szczególnie tutaj dobrze widać, jak wartościową karmą jest e, mszyca. Tutaj też dałem tym proporczykowcom dwupręgiem. No zobaczcie, jakie samiczki nabite są ikrą. Aż kwadratowe.